Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny odcinek z Fim Speedway Grand Prix piętnaście. Dziś przed nami szósta runda sezonu dziewiątego, czyli Grand Prix Szwecji w Malilli. Przed tymi zawodami w klasyfikacji mistrzostw mamy trzy punkty przewagi nad drugim Tajem Woffindenem. Leon Madsen też jest tam blisko, razem z Jasonem Doylem. No i dzisiaj na pewno sobie trochę pogadamy o tym, co wydarzyło się w ostatni, w ostatni weekend i co nas czeka w ten weekend, jeśli chodzi o żużel. No to zaczynając na początek, w sobotę mieliśmy memoriał Edwarda Jancarza w Gorzowie. Tam pewne zwycięstwo Bartosza Zmarzlika, komplet punktów. Drugie miejsce Kacper Woryna, trzecie miejsce za-, zajął Piotr Pawlicki. Zawody były ok, mieliśmy całkiem dużo ścigania jak na Gorzów. Niecodziennie tam są takie <laughs> fajne biegi i mijanki, ale no działo się dosyć sporo. Również w sobotę wtedy mieliśmy mecz Krajowej Ligi Żużlowej. Polonia Piła, Kolejarz Opole. Pewne zwycięstwo Polonii Piła. Trochę nawet się no, zaskoczyło mnie to, że aż tak wysoko wygrali z Opolem. O ile dobrze pamiętam, to było pięćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu, a więc naprawdę pokaźny rezultat. W niedzielę wielkanocną mieliśmy kolejny mecz Krajowej Ligi Żużlowej. Start Gniezno kontra Unia Tarnów. Do ostatniej chwili w ogóle nie wiedzieliśmy, czy Tarnów pojedzie w końcu, czy nie. Okazało się, że jednak wystartują, ale no już mogliśmy się obawiać. Ale wracając do tego spotkania, Gniezno wygrywa czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. Fajny mecz. Na początku gospodarze mocno rozpoczęli to spotkanie, później goście się przełożyli, coś tam nadrabiali, ale już nie starczyło i gospodarze ostatecznie ośmioma punktami ten bieg wygrywają, a akcją tego meczu i tak był na pewno bieg juniorski i Helenia, który prawie potrącił wirażowego, ale <laughs> no polecam sobie to obejrzeć. Ciekawe. W tego samego dnia również mieliśmy jeszcze mecz Landshut Devils kontra Lokomotiv Daugavpils. Tam było czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch, ale no nie wiem, jak tam mecz przebiegał, co tam się działo. Nie było z tego nigdzie transmisji i szczerze nawet nie spoglądałem na wyniki poszczególnych zawodników. Przechodzimy do poniedziałku, w którym to odbył się finał Złotego Kasku i tutaj ogromna niespodzianka, bo Bartosz Zmarzlik nawet nie znalazł się na podium, zajął dopiero siódme miejsce z dorobkiem dziewięciu punktów. Zwyciężył Dominik Kubera, drugi Kacper Woryna, trzeci Przemysław Pawlicki.
Kacper Woryna naprawdę dobrze wchodzi w ten sezon. Przemek też dobrze zaskakiwał, bo po trzech pierwszych seriach był niepokonany, później niestety jedynka i zero. A najrówniej pojechał Dominik Kubera, który trzy biegi wygrał, dwa razy był drugi i to mu dał złoty kask. Oczywiście to są również, ten złoty kask był memoriałem Jerzego Szczakiela oraz tymi krajowymi eliminacjami do tych międzynarodowych eliminacji do Speedway Grand Prix czy do S E K U. No i do tych eliminacji do Speedway Grand Prix dostali się Kubera, Woryna, Przemek Pawlicki i Szymon Woźniak, a do S E K U też ta pierwsza trójka, tylko oprócz Szymona, znaczy nie oprócz Szymona Woźniaka, Woźniaka tam nie ma, bo Woźniak nie chciał po prostu jechać w eliminacjach do S E K U. Tam będzie Maciej Janowski i Mateusz Cierniak. No i oczywiście tu i tu będzie dzika karta. Myślę, że w eliminacjach do Grand, do Grand Prix tą dziką kartę dostanie Kołodziej. Do S E K U nie wiem, kto tam zostanie nominowany. Jeśli chodzi o same zawody w Opolu, no to wszyscy liczyli na zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi o ściganie na trasie, bo rok temu to był jeden z najlepszych zawodów w całym sezonie. W tym roku niestety tak nie było tego ścigania, tych mijanek było jak na lekarstwo, ale przynajmniej jeśli chodzi o rezultaty, to mieliśmy ciekawe wyniki. No i co nas czeka w tym tygodniu? Już jutro w piątek mamy inne indywidualne, indywidualne międzynarodowe mistrzostwa Ekstraligi. To nas czeka. Piątek, Łódź, chyba o godzinie dziewiętnastej to się zaczyna. Natomiast w sobotę odbędzie się memoriał Alfreda Smoczyka w Lesznie i memoriał Henryka Żyto w Gdańsku. Jeśli chodzi o godziny, no to jeszcze tutaj nie są podane z tego co widzę. Nagrywam to we wtorek i no jeszcze nie mamy tych godzin startu. A w niedzielę siódmego kwietnia finał Mistrzostw Polski Par Klubowych w Poznaniu. On rozpocznie się o godzinie czternastej i to chyba byłoby wszystko, jeśli chodzi o ten weekend. Za tydzień już startuje P G Ekstraliga i Speedway druga Ekstraliga, a więc to co najważniejsze. No i co, możemy już tutaj przejść do naszych wirtualnych zawodów Grand Prix Szwecji w Malilli.
No i kończymy bieg dwunasty z trójeczką na koncie. Za nami przyjechał Artiom Łaguta. Po trzech seriach startów mamy siedem punktów, więc y, idą dobrze te zawody w porównaniu z ostatnimi w Daugavpils. Teraz pora na bieg piętnasty. Z pola pierwszego Maciej Janowski, z drugiego Robert Lambert. My jedziemy z trzeciego i spod bandy w kasku żółtym Jack Holder. No i kolejna trójka na naszym koncie. Łącznie mamy już dziesięć punktów. I przed nami jeszcze jeden start w fazie zasadniczej. Bieg siedemnasty, naszymi rywalami Dan Bewley, Emil Sajfutdinow oraz Martin Vaculik.
No i pokonał nas Emil Sajfutdinow, on wygrywa ten bieg, my zdobywamy dwa punkty. Kończymy fazę zasadniczą z dorobkiem dwunastu punktów. Zobaczymy, jak trzy pozostałe biegi fazy zasadniczej się potoczą, gdzie my zakończymy, gdy każdy będzie miał już po pięć startów na swoim koncie. I fazę zasadniczą kończymy na drugiej pozycji. Przed nami Jack Holder, który wygrywa pierwszy półfinał. Razem z nim do finału awansuje Leon Madsen, Fredrik Lindgren i Max Fricke już żegnają się z turniejem. I teraz pora na drugi półfinał, w którym wystartujemy. Wybieramy jako pierwsi. Wybrałem kask żółty. Z pierwszego pojedzie Woffinden, z niebieskiego, znaczy z drugiego w niebieskim Dudek i na trzecim polu startowym w kasku białym Jason Doyle. No nie, niestety iskry poszły z naszego silnika, co oznacza, że mamy defekt. A i niestety odpadamy w półfinale. Dudek i Doyle awansują do finału. A my odpadamy razem z Taiem Woffindenem, który na pierwszym łuku zjechał z toru. No niestety. Ale finał oczywiście sobie obejrzymy. W kasku czerwonym Jason Doyle, w niebieskim Leon Madsen, w białym Jack Holder, który zgromadził jak dotąd najwięcej punktów i spod bandy w kasku żółtym reprezentant Polski Patryk Dudek. Poszli ze startu najlepiej po wewnętrznej Jason Doyle z tego pierwszego pola, ale Dudek po szerokiej, co on zrobił, gdzie on tam znalazł tą prędkość? Jak niesamowicie się Polak napędził. On kończy pierwsze okrążenie na prowadzeniu, drugi Jason Doyle, trzeci Leon Madsen zamyka stawkę Jack Holder, a teraz Doyle przy krawężniku wyprzedza Patryka Dudka, ale teraz Dudek odzyskuje to prowadzenie, ależ niesamowite ściganie w finale. Jack Holder w międzyczasie przed Madsena, a Doyle znowu przed Dudka, ależ się tasują. Kto to wygra? Ostatni łuk trzeciego okrążenia, Dudek znowu pod Doyle'a i za moment rozpoczynamy ostatnie okrążenie.
Doyle do krawężnika. Znowu wskakuje przed Polaka. Holder z Madsenem również się cały czas tasują. Ostatni łuk, Dudek przy krawężniku, ale Doyle się napędzi po szerokiej. Doyle wygrywa, drugi Dudek, trzeci Madsen, ostatni Jack Holder. Mnóstwo emocji w tym finale. No i tak wyglądają wyniki tych zawodów. Jason Doyle wygrywa z dorobkiem piętnastu punktów, drugi Dudek punktów czternaście, trzeci Madsen punktów trzynaście, ale najwięcej punktów w tym turnieju zdobył Jack Holder, punktów szesnaście. I już za moment przechodzimy do klasyfikacji mistrzostw. No i tak to teraz wygląda. Dalej utrzymujemy prowadzenie, mamy osiemdziesiąt punktów, ale za nami już Jason Doyle, który traci tylko dwa punkty. Trzeci Madsen, który ma siedemdziesiąt sześć punktów, czwarty Woffinden ma tyle samo. Jest naprawdę ciasno w czołówce. No i co? W tym materiale to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam również do opisu. Będę się już z Wami żegnał. Trzymajcie się. Cześć!